Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Dziś porozmawiamy o czymś, co dotyczy każdego z nas. O poszukiwaniu szczęścia. Każdy chce być szczęśliwy. To jedno z najbardziej uniwersalnych dążeń ludzkości. Szukamy szczęścia w pracy, w relacjach, w pieniądzach, w duchowości. Ale co jeśli powiem Ci, że im bardziej go szukasz, tym bardziej ono ci ucieka? Znasz to uczucie? Gdy myślisz, będę szczęśliwy albo szczęśliwa, kiedy dostanę awans. Będę szczęśliwy albo szczęśliwa, gdy znajdę miłość swojego życia. Będę szczęśliwy albo będę szczęśliwa, kiedy osiągnę swój cel. A później, kiedy to się dzieje, szczęście trwa tylko chwilę, a później znika. I zaczynasz szukać następnej rzeczy, która tym razem na pewno da ci szczęście. Dzisiaj zastanowimy się, dlaczego szczęście jest tak ulotne. Czy szukanie go to pułapka? Jak znaleźć trwałe poczucie spełnienia bez gonienia za kolejnymi celami? Brzmi ciekawie? To zaczynajmy. Zacznijmy od podstawowego pytania. Czym tak naprawdę jest szczęście? Biorąc pod uwagę, że jest to subiektywne odczucie, to dla każdego będzie to coś innego. Według nauki szczęście to stan neurochemiczny. Poziom dopaminy, serotoniny i oksytocyny w mózgu. Ale czy to oznacza, że możemy go kontrolować? Filozofowie twierdzą, że szczęście to harmonia ze samym sobą. Poczucie sensu i akceptacji rzeczywistości taką, jaka jest. Natomiast w kulturze konsumpcyjnej jesteśmy uczeni, że szczęście to sukces, pieniądze, osiągnięcia. Ale im więcej mamy, tym bardziej widzimy, że nam to nie wystarcza. Psychologia pozytywna mówi, że szczęście to efekt uboczny. Nie można go osiągnąć. Można je tylko odczuwać w danej chwili. Czy to oznacza, że powinniśmy przestać szukać szczęścia? No nie do końca. Chodzi o to, jak to robimy. Paradoks szczęścia polega na tym, że im bardziej go szukasz, tym bardziej ono ci ucieka. To taki efekt jeża. Im bardziej się do czegoś zbliżasz, tym bardziej to coś się oddala. Szczęście działa jak cień. Gdy gonisz za nim, ucieka. Ale gdy przestaniesz go szukać, nagle okazuje się, że jest tuż obok ciebie. Często myślimy, będę szczęśliwy albo będę szczęśliwa, kiedy coś się wydarzy. A później, kiedy już to mamy, pojawia się nowe kiedyś.
Dlaczego szybko przyzwyczajamy się do dobrego? To adaptacja hedonistyczna. Zdobywasz wymarzoną pracę i po miesiącu staje się normą. Znajdujesz miłość i po pewnym czasie zaczynasz zauważać wady tej osoby. Zarabiasz więcej, ale za chwilę chcesz jeszcze więcej. To mechanizm ewolucyjny. Mózg nie chce, żebyśmy byli zbyt długo zadowoleni, bo inaczej przestalibyśmy dążyć do rozwoju. Czy paradoks dążenia do szczęścia to iluzja? Szczęście nie jest miejscem, do którego możesz dojść. Jest stanem, który możesz odczuwać tu i teraz. Gonienie za szczęściem sprawia, że zawsze jesteśmy w stanie jeszcze nie teraz, za chwilę, jak coś się zmieni. I to jest takie błędne koło. Im bardziej próbujesz kontrolować swoje szczęście, tym bardziej ono się wymyka. To co w takim razie robić? Jak być szczęśliwym teraz? Przestań gonić za szczęściem i po prostu bądź szczęśliwy. Praktykuj uważność. Skup się na teraźniejszym momencie. Nie czekaj na lepszą przyszłość. Zacznij zauważać drobne radości dnia codziennego. Zmień swoją definicję szczęścia. Nie traktuj go jako celu, ale jako efekt uboczny robienia tego, co kochasz. Nie pytaj, jak mogę być szczęśliwy albo szczęśliwa. Zapytaj, jak mogę być bardziej obecny albo obecna w swoim życiu. I praktykuj wdzięczność. Zamiast myśleć, że czegoś ci brakuje, pomyśl o wszystkim tym, co już masz. Udowodniono, że osoby praktykujące wdzięczność są dużo bardziej szczęśliwe niż te, które stale dążą do nowych rzeczy. Zamiast szukać szczęścia, znajdź sens. Viktor Frankl w książce Człowiek w poszukiwaniu sensu mówi, że szczęście przychodzi do tych, którzy mają głębszy sens życia. Kiedy masz misję, pasję, cel, często szczęście samo się pojawia. Działaj. Ruch również daje szczęście. Sport, spacery, taniec. Ruch powoduje wydzielanie endorfin i natychmiast poprawia nastrój. Jeśli chcesz być szczęśliwy albo szczęśliwa, zacznij robić coś dla innych. Pomaganie innym wzmacnia poczucie szczęścia.
Paradoks szczęścia polega na tym, że im bardziej go szukasz, tym bardziej się oddala. Taka pogoń za szczęściem to pułapka. Szczęście to stan, a nie cel. Przestań czekać, zacznij zauważać to, co już masz. Bo wdzięczność, sens życia i uważność są kluczem do prawdziwego spełnienia. A co ty myślisz o szczęściu? Czy zauważyłeś albo zauważyłaś, że czasem, gdy odpuszczasz, szczęście przychodzi samo? A może cały czas gonisz za szczęściem i czekasz? Podziel się w komentarzach. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Do usłyszenia. Dzięki. Cześć.